Dzisiaj na obiad rosołek. Jest z indykiem, część indyka, warzywa, oczywiście liść laurowy, ziele angielskie, odrobinę szafranu i lubczyku suszonego. Potem dodam sól i pieprz i będzie mniam mniam. Kochani, e, chciałabym Wam z całego serca podziękować za wszystkie subskrypcje. No, nie spodziewałam się. E, I dziękuję, dziękuję, szybko idzie. E, to znaczy, że Wam się podoba. Dziękuję też Wam za ostatnie wyświetlenia. Jest ich na dzień dzisiejszy tysiąc chyba sześćset, więc sporo, sporo to <laughs> kciuków w górę dla Was. E, I cóż, zapraszam Was dzisiaj na wycieczkę po moim domu. W poprzednim odcinku pokazywałam Wam e, mój ogród, jak on wygląda, jakie są plany na ten ogród, co tam się będzie działo, co się wydarzy. A dzisiaj e, pokażę Wam, jak po trzech miesiącach remontu wygląda nasz dom. Jeszcze jest dużo do zrobienia, ale dużo już jest za nami, co jest super, bo niektórzy, słuchajcie, takie remonty robią po latami. Cieszę się, że mój mąż się tak mocno zmobilizował i zrobił wszystko, żebyśmy mogli tutaj zamieszkać szybko. Tak, słuchajcie, wygląda nasza kuchnia. Drzwi nie ma i nie będzie. Kuchnia jest malutka, ale naprawdę mm, dużo się w niej mieści. Tutaj mamy o, taką niespodziankę, że zabrakło nam kafelki, a właściwie kilku, więc mój mąż tutaj, mam nadzieję, w najbliższej przyszłości dorobi. Tutaj jak wnosiliśmy, lodówka nam pękło, więc ona też będzie do wymiany, ta kafelka, więc w najbliższej przyszłości będzie e, takie pierdółki e, poprawiał. E, jeżeli chodzi o kuchnię, została ona kupiona w sieciówce. Słuchajcie, mamy e, kuchnię z sieciówki, e, zaprojektowali nam kuchnię, e, wszystko ładnie tutaj, naprawdę za darmo, <laughs> więc nie musieliśmy wydawać na żadnego projektanta, ani nic e, z tych rzeczy. Kuchnia rzeczywiście jest ciemna, ale, ale ładna. Mi się ona taka podoba. Chciałam taką mieć. Trochę żałuję, że kupiłam te blaty, bo na nich wszystko, absolutnie wszystko widać. Każdą pierdółkę, każdą rzecz. Słuchajcie, no. O, usuńmy tą tutaj e, deskę.
Szafki są bardzo pojemne. Słuchajcie, bardzo pojemne. Są one wszędzie. Słuchajcie, tutaj mieliśmy taką małą, taki mały wypadek. Otóż panowie hydraulicy, no powiedzmy hydraulicy, bo to koło hydraulika nie stało, e, zrobili nam kuku, więc trzeba to wymienić teraz. Jak panowie przyjechali nam montować kuchnię, to musieli tutaj wycinać tą zaślepkę, bo panowie hydraulicy stwierdzili, że e, no, że sobie tak, a nie inaczej rurę ustalą, nie, nie tak jak my chcemy, tylko tak jak oni chcą, tak, tak jak im wygodnie, więc musieli to poprawiać. Nie dałam za wygraną, <laughs> poprawki musiały być, więc o, tak, to jest nasza kuchnia, czarna, kubek po kawie mojego męża, rosołek na sobotni obiad i moja ukochana, o, z pierwszego filmu możecie zobaczyć, mój ukochany czajniczek do herbatki. Z kuchni wychodzimy, o, tu już tak gorzej wygląda, słuchajcie, do naszego mm, drugiego pomieszczenia, jakim jest łazienka, słuchajcie, nie ma, nie ma jeszcze drzwi. Musimy jeszcze trochę poczekać na drzwi. Za hałasy przepraszam w tle. Zobaczcie, mamy tu takie, o, popraweczki. To jest stary dom, tutaj dosyć szybkie prace były, więc są pewne niedoróbki, ale tutaj jest wszystko wycięte już pod drzwi, przygotowane, pan był zmierzyć, więc na razie mamy drzwi, tak, o takie. A to jest nasza łazienka. Nie cierpię sprzątać łazienki, więc jest ona mała i z tego się cieszę. Mieścimy się tutaj, wszystko jest, wanna jest, toaleta też jest, zlew też jest, słuchajcie. Yy, łazienka jest czarno-biała. Hej, hej, hej. I właśnie te nieszczęsne ręczniki na, yy, na kaloryferze. No ale na razie jest jak jest. Wszystko po kolei. Okno jest też niestety do wymiany, ale łazienka jest naprawdę, naprawdę przytulna. Fajnie się tutaj odpoczywa. Jest, mimo że jest mało miejsca, to wszystko, wszystko zmieściłam. O, papier toaletowy, wszystko jest na razie na wierzchu, słuchajcie. A to jest nasz kolejny pokój. Nie mamy na razie, słuchajcie, mebli. No bo nie mamy, tak? Na meble już yy, nie starczyło, więc kupujemy sukcesywnie, powoli, yy, po kolei. Teraz będzie pokój, tak zwany duży pokój, tak? Salon. Yy, tutaj będzie ta sofa usunięta, będzie inna sofa. Tu będzie stało taki ładny yy, Fotel, dywan i e, taki malutki dywanik i stolik kawowy. Zostaje tutaj nasza półka na książki. No i oczywiście telewizor. To zostanie, tutaj tak będzie. Tutaj, oczywiście to też będzie wymieniane. Tutaj na tą chwilę jest to, co jest, to, co mamy, z tego korzystamy. Takie są realia na początku. I tutaj wchodzimy do kolejnego pokoju, gdzie częściowo będzie salon. Tutaj, przepraszam, nie salon, jadalnia. Stół już mamy. Stół jest naprawdę piękny, drewniany, na takich metalowych nóżkach, ale nie mamy do niego jeszcze krzeseł, więc na razie mamy takie krzesło ogrodowe, plus jedno takie krzesło biurowe, którego mój mąż nie chce wyrzucić. Ja się tutaj kłócimy, kłócimy. I świeczka z mojego polecenia, polecam świeczkę z Action, pięknie pachnie. Tutaj też będzie sofa stała i będzie biurko mojego męża, bo mój mąż robi live'y co poniedziałek, więc te live'y tutaj będą się odbywały właśnie w tym pokoju. Na razie mm, czekam, aż dokończymy ten pokój, bo jak widzicie te tutaj listwy, one nie są przytwierdzone, one sobie po prostu luźno stoją. Nie mamy na razie czasu ani siły na dokończenie niektórych prac. Są inne, ważniejsze rzeczy, więc na razie listw przypodłogowych również nie ma. Więc to jest kolejne pomieszczenie, ładne, piękne. A tutaj za oknem pokażę Wam ten kawałek. Ten kawałek, który pokazywałam Wam tydzień temu. Dzisiaj strasznie wieje, słuchajcie. Jest, jest wiatr, jest ponuro, jest szaro. I to, no, tutaj będzie do sprzątania. Ale piesełki nasze, piesełki się tutaj cieszą na te wszystkie szyszki. Gryzą je, mają je zawsze w obrotach i no właśnie tak to wygląda. Panele są e, położone na dosłownie godzinę przed kolacją wigilijną. Mój mąż skończył je robić. Moja córka potem odkurzała i myła e, podłogi, a ja przygotowywałam, słuchajcie, Wigilię. E, tak, w takim to było po prostu pośpiechu. E, bo to mąż kładł panele w trzech pokojach aż. Jeszcze raz rzut na kuchnię. O, to moja mata. Nie mam jeszcze e, suszarki do naczyń, ale chyba nie będę jej miała. To jest super, sprawdza się. O, tutaj na kaloryferze wisi. Naprawdę super się sprawdza taka rzecz. Tu, o, tu łazieneczka. No i pokój, który no jest naprawdę takim pokojem, w którym brakuje właściwie mebli tylko, takiej dekoracji. O, no i tutaj najgorsze przed nami.
Czyli wymiana drzwi. Wymiana drzwi dopiero w marcu. Cały czas czekamy na nowe drzwi, bo naprawdę długie są okresy oczekiwania. Cały tutaj przedpokój jest do roboty. Na razie jest tak, jak jest. Schody również będą oczywiście wymienione. Tutaj jest po prostu jeden wielki galimatias. Łącznie z moimi słoikami, zapasami na zimę, które dostałam w prezencie od rodziny, od mojej siostry, od yy, yy, taty, żebym, no, <laughs> jakieś tam ogóreczki, coś, no mam. Będzie karton, gips i malowanie. Po prostu wymiana schodów. Pod schodami będą szafki na różne y, rzeczy, takie jak, y, no wiadomo, jakieś odkurzacze, jakieś mopy. Będą, tutaj będą kurtki wisiały, a tutaj tak jak stoi ta półeczka z teraz z naszymi mm, butami, tak będzie teraz też stała. Także tutaj naprawdę nie jest fajnie. Tutaj nie jest fajnie. Jest tutaj trzeci pokój, w którym no, są tylko panele, jest pomalowany. Słuchajcie, o, tutaj jest nasz materac, który sobie kupiliśmy, ale nie musi, <laughs> niestety musieliśmy wyprać e, o, tutaj tą, tą narzutę. Więc tutaj też niestety bałagan. Na razie mieszkamy jeszcze trochę w bałaganie, więc dosłownie pokażę Wam tutaj. O, jest i mój mąż. On tutaj na razie z tego e, punktu prowadzi live'y. I zapraszam Was do kotłowni. Tutaj jest po prostu ta dobudówka taka. Tutaj wcześniej mieszkali młodzi. O, a tu panowie nam, słuchajcie, nie wiem, czy zobaczycie, e, dach zepsuli. Proszę bardzo, to jest do naprawy. No, przyszli nam zrobić dach. I tak się to skończyło właśnie. Że mamy więcej pracy niż to warte. O, więc tu jest stan surowy. Zapalę Wam światło, słuchajcie, na tyle ile mogę. Ale ogólnie kotłownia jest cała nowa, tak? To znaczy, że mam, mamy nowy tutaj boiler, e, woda, jest też pralka tutaj. O! Proszę bardzo, jak panowie nam tutaj nabroili. Dziury pozostawiali, więc na razie wszystko jest pianką, słuchajcie. Robili jakieś dziury, w ogóle nie wiadomo po co. Yy, od czapy dziury. I cały czas się zastanawiamy do dziś, po co oni tą dziurę zrobili. Słuchajcie. I on tak zostawili, więc nam tutaj naprawdę wiało. Musieliśmy to jakoś tutaj ratować. To też było okno, mój tato zamurował nam. Tutaj pozostałości jeszcze nie posprzątane, ale klatka to nie jest istotna sprawa. No i widzicie tutaj, o, takie rzeczy. To też będzie do wymiany, rzecz jasna. Ale to na samym, na samym końcu, jak będziemy ocieplać dom, to przy okazji będzie tutaj wymieniane.
Słuchajcie, z tej strony chyba lepiej widać. Też tutaj nie mam światła na strychu, ale o, takie dziury wszędzie. To jest druga część dachu, która będzie ocieplana, ale to, tak jak mówię, na razie naprawdę mamy mało y, miejsca. Tu wciąż są nasze rzeczy, słuchajcie. Kochani, zaczęłam z kuchni, kończę z kuchni, żegnam się z wami. Dziękuję, że ze mną byliście. Jeszcze raz wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, wszystkie lajki, wszystkie wyświetlenia. Jestem przeszczęśliwa, że wam się to podoba. Dziękuję za brak hejtu. A i co? Wracam do moich codziennych obowiązków. Teraz obiad, kawa, koniecznie kawa z mężem i typowa sobota. Sprzątanie, pranie, prasowanie, gotowanie. Będę dzisiaj piekła pączki, właściwie smażyła pączki, będę robiła sałatkę warzywną. To wszystko Wam też pokażę na shortach. Pozdrawiam Was serdecznie, ściskam, całuję, przysyłam uściski. <laughs> Do następnego. Pa, pa.